Cześć, tu Andrzej. Na zawodach na strzelnicy LX Targets trafiliśmy na prymeczu na niezbyt ładną pogodę, ale ten tor zacząłem całkiem nieźle. Tutaj daleki popper, ten popper w ruchu, ten kiwak uruchomiony również w ruchu. Tutaj się trochę zaplątałem, powinienem iść jeden krok w lewo. Jedno pudło dostrzelone, ale ogólnie poszło całkiem, całkiem sprawnie. No tutaj już niestety lało. Nie można było się rozpędzić, bo można było ryzykować wywrotkę. Tutaj było dużo celów do ostrzelania z tego jednego miejsca, także postanowiłem wymienić magazynek, zrzucając go na stół. No ale spadł niestety. Tutaj myślałem, że to okienko jest trochę dalej i musiałem szybko wrócić na cel. Na tym torze był start z pustą komorą, więc należało przeładować broń. No i przypadkiem zablokowałem sobie albo bezpiecznik, albo zamek, co mnie kosztowało chwilkę. Za to cała reszta toru płynnie strzelona w ruchu. Tutaj pierwszy strzał dosyć szybko, niestety niecelnie, także to było pierwsze pudło. Kolejne pudło, ale z 20 w magazynku postanowiłem strzelać dalej, no i opłaciło się.
If you are finished, unload and show clear. Stand by.
Tutaj szybkie dobycie, ładnie strzelone w ruchu. Tutaj tylko wpadłem, te strzały też w ruchu, szybka zmiana magazynka, playtrack wszedł całkiem nieźle i to na 100%. Ten tor był strzelany z jednej ręki. Wymyśliliśmy, żeby nie iść w ogóle do przodu, tylko strzelać go na głębokim wychyle. Przy tej śliskiej trawie i błocie mógł to być lepszy pomysł niż bieganie. Zrobiłem to dosyć szybko, niestety wpadła mi jedna delta, która dosyć wypaczyła ten wynik, ale i tak byłem zadowolony.
Clear hammer.
Ten tor miał wymuszoną pozycję z przodu, lewy popper uruchamia kiwak. Plan był, żeby strzelić popper, kiwak, popper, tarczę po prawej i dobiec do tarcz po lewej. Ale tutaj nie widziałem drugiej dziury na kiwaku, więc to mi zajęło chwilę. Przyjrzałem się jeszcze raz, no i dostrzeliłem, bo nie chciałem mieć misa. No ale była delta, co kosztowało mnie jakieś 2,5 sekundy.
I'm ready. Stand by.
Na tym torze wszystko zaczęło się bardzo ładnie. Tutaj wszystko pięknie w ruchu i szybko, aż do tego momentu, kiedy coś się stało. Nie jestem pewien na 100%. Najprawdopodobniej albo nie wystrzelił mi któryś z nabojów, albo był magazynek niezaładowany do pełna. Także liczyłem około 6 sekund, straciłem na tej zabawie, ale i tak cała reszta poszła już sprawnie.
Ostatni tor, dziewiąty. Tutaj też był to długi tor, więc postanowiłem doładować jeszcze jeden do komory, 20 w magazynku.
Naśladowca.
Najłatwiej chyba było zacząć z tego miejsca, bo nie trzeba było do niego wracać.
Are you ready? Stand by.
Trzeba było później ominąć tę przysłonę, uruchomić kiwak, który był widoczny ze środka, chociaż z prawej strony też. Tutaj niestety ten popper mi nie wszedł. Zastanawiałem się tutaj, czy nie zmienić magazynka, ale pomyślałem, że chyba nie muszę. Więc widać, że tutaj wystrzeliłem na pusto. Chwilę mi to zajęło. Nie zebrał mi zamek naboju do komory, także to mnie trochę opóźniło. Tutaj mis na kiwaku dostrzelony.
Finish, unload and show clear.
No i koniec.
If clear, hammer down.
To sędziowie, z którymi miałem przyjemność strzelać na premeczu. Po strzelaniu można było nieźle pojeść, także śliczne podziękowania dla organizatorów i właścicieli strzelnicy LX Targets. Sam wynik końcowy to miejsce drugie w klasie Optics i 10. overall. Także jestem zadowolony. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia wkrótce po Polish Open.